Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makowiec pod śnieżną pierzynką. Potrzebować będziemy 6 jajek, szczyptę soli, 20 deko maku. Mak mam mielony, zalałam szklanką wrzącej wody i pozostawiłam do całkowitego ostudzenia. Szklankę cukru, szklanka o pojemności 250, 3/4 szklanki mąki pszennej, 2 łyżki ulubionego dżemu, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 10 deko stopionego masła i 2 łyżki kakao. Ponadto będziemy potrzebować 5 białek, pół szklanki cukru i jedną dużą łyżkę mąki ziemniaczanej. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam masło, dodaję mąkę, proszek, kakao, ulubiony dżem oraz mak. I ja dodam wanilii, ale możemy dodać również olejek migdałowy. Jeżeli lubimy, domownicy lubią, to możemy dołożyć. Ja dodaję parę kropli wanilii i dosypuję mak. I należy mak dokładnie pomieszać. Wyłożymy do formy. Formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia i będziemy piekli około 50 minut w 170 stopniach, a później zrobimy śnieżną pierzynkę. Przekładamy makowiec do formy.
Powierzchnię wyrównujemy i makowiec wędruje do piekarnika na około 50 minut. Później zrobimy pierzynkę. Makowiec mamy w piekarniku 40 minut i teraz zrobimy śnieżną pierzynkę, czyli bezę. Dodaję do białek szczyptę soli i ubijam na sztywno z cukrem. Białka z cukrem już mam ubite. Dodaję mąkę ziemniaczaną i dokładnie mieszam. A makowiec już mam upieczony i wyłożymy bezę na makowiec. Będziemy zapiekać około 15-20 minut. Możemy to zrobić tak jak ja łyżką, a możemy przełożyć do worka cukierniczego. Ale ja to zrobię łyżką. Rozprowadzam po całej powierzchni. I będziemy, tak jak wspominałam, 15-20 minut. To zależy od piekarnika, jaki mamy piekarnik. Powierzchnię wyrównujemy. Jeszcze sobie takie zrobimy górki, pagórki. I wędruje makowiec do piekarnika. Makowiec pod śnieżną pierzynką. I tak oto makowiec pod śnieżną pierzynką mamy upieczony. On jest jeszcze gorący. Ja ukroję kawałeczek. I tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Makowiec pod śnieżną pierzynką.